W tym odcinku idziemy na urby. Mamy tutaj większy budynek. Kamerzysta, proszę pokaż. Piękne coś. Idziemy zobaczyć. Powiem szczerze, że ty, kamerzysta, przynajmniej się nie będziesz bał przychodzić. To idziemy, kamerzysta? Co ty, co ci się stało w nogę? Chodź, chodźmy. Patrz na kamerę przez cały czas. Oglądaj kamerę. Czekaj, włączę. Co tu jest? No.
Tam nie idziemy dzisiaj.
Tam będziemy.
Dzisiaj nie.
Łez. Czekaj, naprawię ci, bo... O.
Cicho. Nie możemy być aż tak głośni.
Oh my gosh, świątynia. Wiadomo. Szkło.
Ej, a co jak nam rowery ukradną?
Nie wiem. Mało osób o tym wie. Niektórzy tacy obiekty. Powiem szczerze, w tym salonie piękności, co, co tam było? Dużo pomieszczeń.
Sztuki.
Sztuki.
Ej, krew.
Co?
A nie. To bluzka jakaś różowa.
Dobra, daj, mogę kamerę?
Nie.
Poproszę.
Nie.
Ja sam, ja pójdę na dół sam, bo ty się boisz.
A, a.
To idziesz ze mną? Dawaj do góry.
Do góry nie.
Tak, to ja pójdę.
Czekaj, no to ja też. Ale to może zawalić się. To się zawali.
To nie w życiu nie pójdę, bo umrze.
Ej, zdjęcie zróbmy.
Ty! To jest ten, to, to było aż na tej aplikacji.
Tak, wiem. Tam nie, tam się może zawalić, chodź.
Daj kamerę.
Nie. Idziemy na dół.
Daj kamerę.
Pójdziemy, idziemy na dół.
Daj. Ty się boisz.
Nie, tam nic nie ma.
Poproszę kamerę.
Dobra, idę z tobą, Jezu. Chodź. A to się zawali.
No kurde.
Ej, cicho. Słyszałeś to?
O kurde, zasadzimy tu roślinki.
Ej, zrób mi tutaj zdjęcie.
Ej, z samej piękności.
Ej, to jest ładne. Ja chcę tutaj zdjęcie.
Czekaj, zrobię ci zdjęcie.
Dobra.
Stąd i ci wyślę. Wy, jak coś to nie widać, na filmie nie będzie widać twojej twarzy. Zrobione.
Dobra, to czekaj, jeszcze, nie, jeszcze kawałek. No ale ostatni są.
Dobra.
Dawaj jeszcze tu, dawaj jeszcze tu. Dobra, tam, idź tam. Idź, ej, cicho.
A, dobra. Ej, ej, Artysunek do mnie dzwoni.
Nie, nie odbieraj.
Zrobione. Czekaj, mi też zrób. Naciskasz, patrz.
Dobra, ja wiem.
Zapnij tutaj guzik.
Gotowa.
Czekaj jeszcze, chodź. Tam gdzie byliśmy.
Ej, ciszej. Nie, ej, nie rób takiego czegoś.
Tutaj szczerze, te pomieszczenie urbexów widzowie jest ładne. Patrz na kamerę, a nie patrz na dół, patrz. Ja miałem tak i tak myślę.
Czekaj. Czekaj. Okej. Ej, cicho, cicho. Okej, dobra, ja jestem.
Dobra, wiesz gdzie idziemy? Kamera, patrz na kamerę. Czekaj, daj spokój.
No, ej, na dół pójdziemy jutro. Na dół, jutro.
To ja idę sam.
Nie.
No i to.
Dobra, nie, dobra, mam, idź.
Pójdziesz?
No idź, jo. Dobra, idziemy na dół.
Ale to w ogóle creepy, patrz. Jakbyś się z kimś patrz. Z Karoliną mamy kamerę. Patrz, jakby ktoś się tu bił, a tak nagle, przypadkowo i... Nie.
Tu nie, tu nie. E, e.
Nie, to jest za dużo drewna. To już nie trzeba.
Czekaj. Dawaj. Idź. I dawaj, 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 szybciej.
Ale się ja ostrożnie.
Jeszcze tu zrobimy.
Ej, chyba, ej, wszystko obczaliśmy. Ej, fajnie, nie? Ej, tu nie, to już, tam już byliśmy. Chodź tu, tam już byliśmy.
Teraz na dół. Poproszę kamerę.
Ja pójdę, ja, ja wezmę, ja wezmę.
Na dół.
Czekaj, na chwilę wyjdziemy. Czekaj, czekaj. Chodź, na chwilę wyjdziemy, na chwilę.
Rowery są.
Na chwilę, czekaj. Dobra, widzowie, widzieliście tutaj, yy, widzieliście pierwsze piętro, widzieliście, widzieliście też górę, więc yy, ogólnie jest fajnie.
Mogę pokazywać twoje twarze na filmie?
Yy, no okej. Okay. Yy, no, widzi, widzieliście całą tutaj świątynię, kamerzysta, pokaż.
Ej!
Dobra, cicho. No i widzieliście wszystko w pierwszym piętrze.
Czekaj, nie widzi?
Byliśmy też na drugim piętrze, tam u góry.
I teraz idziemy na trzecie.
Zrobiliśmy sobie zdjęcie, a teraz idziemy na minusowe piętro.
Dolne.
Czyli do...
Dobrze.
Pokaż.
Teraz ja trzymam kamerę, ty za mną. Gdyby coś mi się stało... O kurde.
Pokaż.
O kurde.
Ja pierdolę. Ej, nie, tam, tam się nie da.
Da się.
Bo tam są te, a to będzie robiło głośno.
No i nie ma tutaj nikogo. Byśmy czu- słyszeli.
Cicho. Nie. Dobra, nie, ja nie idę. Dupie to nie.
To ja idę sam.
Nie, ej, nie możesz iść bez mnie.
To jest to, co to?
Ej, tu to są jakieś kable.
Wyrwane.
To była elektrownia.
Nie, to jest...
Ej, nie, bo to, to tak to była elektrownia. Dobra, idziemy.
Nie, jeszcze nie zwiedziliśmy ostatniego pomieszczenia. Dwa os...
Dobra, ostatnie pomieszczenie.
No tak.
No tu jest,
Mamy wejście do góry. Tutaj jest wyjście. Tu są te upr.
to jest wyjście.
No.
Tam już byliśmy. Tam też byliśmy. Byliśmy.
Tutaj nie.
No, ale tam? Dobra, chodź. Ej. Auto. Słyszałem auto, patrz, teraz.
Czekaj. Czekaj. Dam, dam światło. Jeszcze pokażemy widzowie wam.
Daj kamera.
Widzowie?
Nie, jeszcze nie. Dobra, chyba. Ej, udało nam się to zwiedzić, cześć.
No.
Ja się, ja się cieszę, wiesz czemu? Bo na początku, jak to zobaczyłem, to się tak obsrałem, że ja mówię, nigdzie nie wchodzę.
Pierwszy raz takie. Ale, ale szczerze przyznam, że ja się nie boję.
Dobra, czekaj. Tutaj mamy taki blok piękny. Dobra, ym, widzowie, widzieliście cały blok od zera do jednego. Wszystko praktycznie przejechaliśmy. Jest to, zaraz ym, ym, na filmie pokażemy wam dokładne ym, jakby y, takie przebitki, żebyście dobrze zobaczyli te, to. I no i y, nagrywajmy. No i ogólnie, no to, to wszystko. Teraz weźmiemy kamerę i wam y, po, pokażemy od zera, od zera do jednego.
Nie, ja się pożegnam lepiej. Dobra. Kanał.
Czekaj, czekaj, ja, ja nagram. Tu taki piękny. Taka świątynia, widzieliście górę, dół.
Ej, to jest pałac Zeusa z, z lat tych.
Tutaj takie coś, tam byliśmy. Tam, ym...
Ej, ej, patrz, ten grób, to coś, tam jest jak utniesz, to wygląda jak grób X X X ten tam cena.
o, tutaj, tak. Tutaj byliśmy. No, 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 no. Dobra, no i to wszystko. Mam nadzieję, że dacie lajka, a
Dobra, dziękuję za nagrywanie. Um, kanał robimy szalone rzeczy, subskrybujcie mnie w roli Efronda. E, to ja, e, Strzała.